Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że jeśli po 70 nadal jesteś w stanie robić pewne rzeczy, może to być najwyraźniejszym znakiem, że dożyjesz 100 lat? Może się wydawać, że są to proste umiejętności, energiczny chód, głęboki sen, pamięć o szczegółach, ale każda z tych codziennych czynności jest w rzeczywistości silnym znakiem witalności. Świadczą one o tym, że twoje ciało, umysł i dusza funkcjonują na poziomie znacznie powyżej średniej. A kiedy się połączą, często wskazują na coś niezwykłego, możliwość dłuższego i zdrowszego życia, nawet do 90 lub 100 lat. W tym filmie przyjrzymy się 8 rzeczom, które wskazują, że jesteś rzadkim klejnotem wśród seniorów, jeśli nadal potrafisz je robić po 70 roku życia. Od szybkiego chodzenia bez zatrzymywania się po zachowanie silnej pamięci i bogatego życia towarzyskiego, każdy z tych znaków jest wskaźnikiem, który wyróżnia cię w sposób, którego być może jeszcze nie zdawałeś sobie sprawy. Zostań z nami do końca, ponieważ dowiesz się, jak te 8 cech nie tylko świadczy o twojej niezwykłej sile, ale może również zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie. Po obejrzeniu tego filmu nie tylko dowiesz się, czy posiadasz te umiejętności, ale także uświadomisz sobie, jak wiele mówią one o twojej przyszłości. Zaczynamy. Numer 1. Szybki chód bez częstych przerw. Jednym z najwyraźniejszych znaków, że nie tylko się starzejesz, ale także dobrze prosperujesz, jest zdolność do szybkiego chodzenia bez konieczności zatrzymywania się co kilka minut, aby złapać oddech. U osób powyżej 70 roku życia ta prosta czynność to znacznie więcej niż tylko ruch. Jest to bezpośrednie odzwierciedlenie tego, jak silne są nadal twoje serce, płuca i krążenie krwi. Jeśli jesteś w stanie utrzymać równomierne tempo, oznacza to, że twój układ sercowo-naczyniowy działa efektywnie i dostarcza tlen do organizmu tak samo jak kilkadziesiąt lat temu. Taka wytrzymałość nie jest powszechna wśród seniorów i plasuje cię w kategorii osób, których ciała nadal funkcjonują z niezwykłą siłą. Weźmy na przykład Richarda, 76-letniego mężczyznę, który lubi chodzić z psem na długie spacery po okolicy. Wielu jego przyjaciół zwolniło tempo i po kilku przecznicach musi usiąść, ale Richard utrzymuje równe tempo i po drodze wita się z sąsiadami. Jego zdolność do szybkiego chodzenia nie wynika tylko z kondycji nóg, ale także z pracy serca, płuc i układu krążenia, które wspólnie zapewniają mu swobodę i energię. Ludzie również to zauważają i często mówią: mam nadzieję, że będę mógł poruszać się tak jak ty, gdy osiągnę twój wiek. Ten podziw jest zasłużony, ponieważ niewielu seniorów zachowuje taką wytrzymałość. Fizyczna zdolność do chodzenia bez ciągłego odpoczynku odzwierciedla rzadkie połączenie równowagi, wytrzymałości i siły mięśni. Sygnalizuje to, że twoje stawy nadal działają płynnie, twoja postawa pozostaje wyprostowana, a twoje rezerwy energii są wystarczająco silne, aby cię unieść. Nie chodzi o szybkość ani rywalizację. Chodzi o pewność siebie i niezależność, które wynikają ze świadomości, że możesz przemieszczać się z miejsca na miejsce na własnych warunkach. Szybki chód oznacza, że jesteś mniej zależny od innych, mniej obawiasz się, że zbyt szybko się zmęczysz i możesz bardziej cieszyć się życiem poza domem.
Korzyści psychologiczne są równie duże. Zdolność dotrzymywania kroku otaczającemu światu wzmacnia twoją pewność siebie, daje poczucie wolności i pozwala pozostać w kontakcie ze społecznością. Nie siedzisz i nie obserwujesz, jak mija życie. Aktywnie w nim uczestniczysz. To dar, którego nie ma każdy senior i który wyróżnia cię jako osobę starzejącą się z odpornością. Jeśli nadal potrafisz chodzić energicznie bez częstych przerw, masz jeden z najsilniejszych czynników prognostycznych długowieczności. Pokazuje to, że twoje ciało jest odporne, serce stabilne, a niezależność nienaruszona. Ta jedna prosta umiejętność, często pomijana, może być jednym z najwyraźniejszych znaków, że przed tobą jeszcze wiele lat aktywnego życia. Numer 2. Łatwość zapamiętywania imion, szczegółów i rozmów. Kolejnym silnym znakiem, który wyróżnia cię po 70. roku życia, jest zdolność do jasnego zapamiętywania rzeczy, czy to imion sąsiadów, szczegółów historii, którą usłyszałeś, czy nawet krótkich rozmów, które przeprowadziłeś w zeszłym tygodniu. Pamięć jest jedną z pierwszych dziedzin, o które ludzie martwią się wraz z wiekiem, i to nie bez powodu. Wiele osób starszych zaczyna zapominać proste rzeczy, gubi przedmioty lub ma trudności z rozpoznaniem znajomych twarzy. Jeśli nadal łatwo przypominasz sobie różne rzeczy, jest to rzadka umiejętność, która świadczy o tym, że twój mózg pozostaje bystry i aktywny. Wyobraź sobie Helen, 81-letnią kobietę, która regularnie uczęszcza na spotkania w swoim kościele. Podczas gdy wiele osób wokół niej czasami zapomina, kto opowiadał jaką historię lub kto miał jakie problemy zdrowotne, Helen zawsze pamięta szczegóły. Pyta ludzi o imiona ich wnuków, pamięta, o jakiej książce rozmawiali w zeszłym miesiącu, a nawet przypomina sobie drobne rozmowy, o których inni zapomnieli. Ludzie są wzruszeni, ponieważ czują się dostrzeżeni i docenieni. Helen może nie zdawać sobie sprawy, że ta prosta umiejętność to coś więcej niż tylko uprzejmość. Jest to oznaka silnego zdrowia poznawczego, dzięki któremu się wyróżnia. Nauka stojąca za pamięcią jest prosta, ale głęboka. Mózg, który łatwo przywołuje informacje, odzwierciedla zdrowe neurony, silne połączenia i stałą aktywność umysłową. Pokazuje, że przepływ krwi do mózgu jest nadal silny, a ścieżki odpowiedzialne za uwagę i przypominanie sobie pozostają nienaruszone. Pamięć szczegółów oznacza również, że twoja koncentracja jest wystarczająco silna, aby je w ogóle zarejestrować, co jest kolejnym znakiem ostrej odporności umysłowej. Ta umiejętność odgrywa również ogromną rolę w utrzymaniu niezależności. Kiedy radzisz sobie z codziennymi zadaniami bez konieczności ciągłego zapisywania wszystkiego lub proszenia innych o przypomnienia, zachowujesz kontrolę nad swoim życiem. Jesteś w stanie pewnie zarządzać lekami, spotkaniami, finansami i rozmowami. Ta wolność daje ci godność i zapobiega nadmiernej zależności od innych. Co najważniejsze, pamięć tworzy więzi. Ludzie czują się bliżej ciebie, gdy pamiętasz ich historię.
Wzmacnia to więzi z przyjaciółmi i rodziną, podtrzymuje relacje i dodaje głębi każdej interakcji. Ta emocjonalna więź jest jednym z powodów, dla których pamięć jest tak ściśle związana z długowiecznością, nie tylko z liczbą lat, ale także z ich jakością. Jeśli masz ponad 70 lat i nadal bez wysiłku pamiętasz imiona, szczegóły i rozmowy, masz dar, który niewielu naprawdę docenia. Oznacza to, że twój mózg jest w dobrej kondycji, twoje życie towarzyskie jest bogate, a twoja niezależność zachowana. Już sam ten znak wskazuje, że jesteś na dobrej drodze do długiego i sensownego życia. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, napisz w komentarzach liczbę 2, abym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, polecam to zrobić i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Balansowanie na jednej nodze z pełną kontrolą. Rzadką, ale bardzo wymowną umiejętnością po 70 roku życia jest zdolność utrzymania równowagi na jednej nodze bez chwiania się lub szybkiej utraty stabilności. Numer 3. Balansowanie na jednej nodze z pełną kontrolą. Rzadką, ale bardzo wymowną umiejętnością po 70 roku życia jest zdolność utrzymania równowagi na jednej nodze bez chwiania się lub szybkiej utraty stabilności. Może to brzmieć jak mały test, ale w rzeczywistości odzwierciedla złożoną harmonię siły, koordynacji i zdrowia neurologicznego. Równowaga zależy od współpracy mięśni, stawów, ucha wewnętrznego i mózgu. Jeśli nadal potrafisz to robić z łatwością, oznacza to, że twoje ciało starzeje się w sposób, który zachowuje jego podstawy. Weźmy na przykład Tomasa, 79-letniego mężczyznę, który lubi stawiać sobie wyzwania i rano podczas mycia zębów stoi na jednej nodze. Dla niego jest to zabawny sposób na utrzymanie aktywności fizycznej, ale być może nie zdaje sobie sprawy, jak rzadkie jest to osiągnięcie. Wielu jego rówieśników miałoby trudności z utrzymaniem tej pozycji nawet przez kilka sekund i musiałoby oprzeć się o blat lub całkowicie zrezygnować. Tomas pozostaje jednak stabilny, ma silny tułów i wyprostowaną postawę. Ten prosty czyn świadczy o jego wytrzymałości i zmniejsza ryzyko upadku, które jest jednym z najpoważniejszych zagrożeń dla osób starszych. Z medycznego punktu widzenia zdolność utrzymania równowagi na jednej nodze jest bezpośrednio związana z długowiecznością. Badania wykazały, że słaba równowaga wiąże się z większym prawdopodobieństwem upadków, złamań, a nawet ogólnej śmiertelności. Nie chodzi tylko o to, aby stać prosto. Chodzi o zapobieganie wypadkom, które często prowadzą do szybkiego spadku niezależności. Jeśli potrafisz utrzymać równowagę ciała w tym małym teście, wykazujesz się siłą, która chroni cię w niezliczonych codziennych sytuacjach, od schodzenia z krawężnika po sięganie po coś na półce. Równowaga ujawnia również witalność twojego układu nerwowego. Aby utrzymać wyprostowaną postawę, mózg musi szybko przetwarzać sygnały z oczu, uszu i mięśni, a następnie reagować natychmiastowymi korektami.
Jeśli jesteś w stanie to zrobić nawet w wieku 70 lub 80 lat, oznacza to, że twoje ścieżki nerwowe pozostają wrażliwe i ostre. Jest to silny predyktor nie tylko zdrowia fizycznego, ale także zdrowia poznawczego. Emocjonalny wpływ równowagi jest równie silny. Kiedy wierzysz, że twoje ciało utrzyma cię w równowadze, przechodzisz przez życie z ufnością, a nie strachem. Czujesz się zdolny do wkraczania w nowe sytuacje, podróżowania lub po prostu cieszenia się spacerem, bez obawy, że każdy krok powali cię na ziemię. Ta wolność jest jednym z najcenniejszych darów w późnym wieku i pozwala ci nadal prowadzić pełne życie, zamiast ostrożnie zawężać swój świat. Jeśli masz ponad 70 lat i nadal potrafisz pewnie utrzymać równowagę na jednej nodze, masz rzadki znak długowieczności. Oznacza to, że twoje mięśnie, umysł i koordynacja współpracują na poziomie, którego wiele osób w twoim wieku nie jest już w stanie osiągnąć. Ta cicha siła może być jednym z powodów, dla których jesteś na najlepszej drodze do osiągnięcia wieku 100 lat. Numer 4. Głęboki sen przez całą noc. Jednym z najwyraźniejszych znaków, że twoje ciało po 70 roku życia nadal funkcjonuje na wyjątkowym poziomie, jest zdolność do spania przez całą noc bez ciągłych przerw. Sen jest często pomijany, a jednak jest jedną z najważniejszych podstaw zdrowia. Wiele osób starszych budzi się co kilka godzin, cierpi na niepokój lub leży bezsennie i nie może ponownie zasnąć. Jeśli nadal łatwo zasypiasz i śpisz długo, odświeżające okresy, jest to rzadki dar, który pokazuje, że twój umysł i ciało starzeją się z niezwykłą równowagą. Weźmy na przykład Karolin, która w wieku 75 lat często żartuje ze swoimi przyjaciółmi, że śpi jak suseł, podczas gdy oni opowiadają o tym, jak przewracają się w łóżku lub wstają kilka razy, aby pójść do toalety. Karolin większość nocy cieszy się 7 godzinami głębokiego snu i budzi się wypoczęta i gotowa na poranny spacer. Być może nie zdaje sobie sprawy, że jej spokojne noce są silnym odzwierciedleniem jej odporności. Dobry sen oznacza, że jej ciało regeneruje się, mózg pozbywa się toksyn, a jej zapasy energii są w pełni odnawiane. Nauka mówi nam, że głęboki, nieprzerwany sen jest oznaką silnych rytmów dobowych i zdrowych układów wewnętrznych. Gdy śpisz głęboko, oznacza to, że twoje hormony są w równowadze, poziom stresu jest pod kontrolą, a mózg nadal jest w stanie przechodzić przez ważne fazy snu, które utrzymują pamięć w dobrej kondycji i stabilny nastrój. Dla osoby powyżej 70 roku życia oznacza to, że jej organizm nadal funkcjonuje harmonijnie i wspiera nie tylko siłę fizyczną, ale także dobre samopoczucie emocjonalne. Z drugiej strony, zły sen wiąże się z niemal wszystkimi chorobami przewlekłymi, chorobami serca, cukrzycą, utratą pamięci i depresją. Dlatego zdolność do głębokiego snu w późniejszym wieku jest tak niezwykła. Jest to tarcza ochronna, która wzmacnia układ odpornościowy i zapewnia umysłowi jasność, której potrzebuje każdego dnia. Seniorzy, którzy zachowują tę zdolność, są często nie tylko zdrowsi, ale także bardziej pozytywni, aktywni i zaangażowani społecznie. Nie można ignorować emocjonalnej strony snu.
Budzenie się wypoczętym pozwala witać każdy dzień z energią i optymizmem zamiast zmęczeniem. Czujesz się bardziej zdolny do cieszenia się czasem spędzanym z rodziną, oddawania się hobby, uczestniczenia w życiu. Ta odzyskana energia wyróżnia cię, ponieważ zapobiega popadnięciu w cykl zmęczenia, który powoduje, że wielu starszych dorosłych wycofuje się ze świata. Jeśli masz ponad 70 lat i nadal możesz spać głęboko przez całą noc, oznacza to, że twoje ciało chroni cię w sposób, którego wielu innych już nie doświadcza. Jest to jeden z najrządszych i najcenniejszych znaków długowieczności, który każdej nocy cicho działa na twoją korzyść. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za cenne, napisz w komentarzach numer 4, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam to zrobić i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. Przejdźmy teraz dalej. Numer 5. Wchodzenie po schodach bez wyraźnej duszności. Kolejna umiejętność, która cię wyróżnia, jest naprawdę rzadka. Po 70 roku życia jest to umiejętność wchodzenia po schodach bez uczucia, że musisz zatrzymać się w połowie, aby złapać oddech. Schody są naturalnym testem funkcji serca i płuc, ponieważ wymagają od organizmu szybkiego i skutecznego dostarczania tlenu, podczas gdy mięśnie pracują przeciwko grawitacji. Wiele starszych osób całkowicie unika schodów, wybiera windy lub ogranicza się do mieszkania na parterze, ponieważ wysiłek ten wydaje im się zbyt trudny. Jeśli jesteś w stanie wchodzić po schodach pewnym krokiem i przy niewielkim wysiłku, jest to silny wskaźnik trwałej wydolności sercowo-naczyniowej. Weźmy na przykład Harolda, 73-letniego mężczyznę, który nadal lubi odwiedzać mieszkanie swojej wnuczki na trzecim piętrze. Podczas gdy jego przyjaciele nalegają, aby jechać windą, Harold wchodzi po schodach z rozwagą i pewnością siebie. Kiedy dociera na górę, jest zadyszany, ale niewyczerpany i gotowy, aby usiąść i cieszyć się rodzinnym posiłkiem. To, co wydaje się zwykłym wyborem, korzystanie ze schodów, w rzeczywistości wyróżnia Harolda jako osobę, której serce, płuca i mięśnie funkcjonują na poziomie zbliżonym do znacznie młodszego mężczyzny. Fizjologicznie chodzenie po schodach wymaga koordynacji między wieloma układami. Serce musi pompować szybciej, płuca muszą się rozszerzać, aby dostarczyć więcej tlenu, a mięśnie muszą efektywnie wykorzystywać ten tlen, aby móc się poruszać. U większości osób powyżej 70 roku.